Witam serdecznie w ten piękny, niedzielny poranek. Dzisiaj zrobię omlet, ale taki nietypowy, bo po angielsku in the sticks. Będzie szokował nie tylko smakiem, ale także i wyglądem. A zacznę standardowo od wbicia dwóch, trzech jajek i pokroić muszę paprykę w kostkę. I im drobniejsza kostka, tym nasz omlet będzie jeszcze bardziej smaczniejszy i papryka nie będzie twarda. Chodzi o to, żeby była delikatnie właśnie mięciutka. Papryka trafia do środka i szynka. Może to być szynka konserwowa, może to być szynka tutaj jak mamy gotowana, również w drobną kostkę. W tym samym czasie rozgrzewam patelnię. Jak omlet, to wiadomo, odrobinę mleka. Tutaj dwie, trzy łyżeczki dla puszystości omleta, chociaż ten omlet właśnie musi być cienki, po to właśnie, bo później będzie rolowany. Mieszamy. Nie zapominamy o soli i rozgrzaną patelnię musimy potraktować odrobiną masełka. Pięknie nam się tutaj całość rozpuści i wtedy oczywiście jednym energicznym ruchem wlewamy zawartość miseczki. Chodzi o to, żeby ten omlet był bardzo cienki jak naleśnik. Później będziemy go musieli właśnie nabić na patyk. Omlet z jednej strony idealnie podpieczony dla jędrności. Dajemy teraz z tej strony niedopieczone jeszcze odrobinę startego sera cheddar. No nie tylko dla jędrności, nie oszukujmy się, to będzie jeszcze absolutnie znakomity smak. Chciałbym go odwrócić jak naleśnika, ale niestety patelnia mi na to nie pozwala. Op! Ale udało się za pierwszym razem. Czekamy, aż następna strona ładnie nam się zrumieni. Omlet gdy gotowy, kładziemy go na deskę i zawijamy go w rulonik. Prostokąty, jak tylko nam się to podoba. Może delikatnie ostygnąć, gdy parzy w ręce. I teraz kroimy go na takie kółeczka. Następną czynnością będzie nabijanie go na patyczki. Jest to tak innowacyjny sposób na omleta. A dlaczego? Dlatego, bo możemy go od razu maczać, czy to w sosie jogurtowym, czy to w ketchupie, czy to w majonezie. Jest po prostu genialny. Smakuje równie dobrze. Omlet na patyku gotowy. Tak zwane cudawianki na patyku. Maczamy i jemy. Smacznego!